Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Konferencja prasowa dwójki radnych Prawa i Sprawiedliwości, Artura Kosickiego, byłego marszałka województwa, i Marka Olbrysia, wicemarszałka województwa. Teza, którą postawili, jest wstrząsająca. Centra Integracji Cudzoziemców mogły służyć osobom nie tylko tym, które są legalnie na terenie Polski, ale także tym, które się w trakcie obecnie są w trakcie procedury legalizacyjnej, czyli de facto także tych wszystkich migrantów, którzy trafili na przykład do Szczecina, do siedziby Straży Granicznej, dostawali tam pieczątkę ze stemplem, z informacją na podstawie podanych przez siebie danych i są w trakcie legalizacji, nawet jeśli ta legalizacja miałaby zakończyć się negatywnie. To pierwsza teza i to rzeczywiście jest bardzo, ale to bardzo niepokojące. Druga to taka, że uchwała zarządu to jest ten dokument, który może, a w zasadzie powinien zakończyć procedurę związaną z legalizacją C I C-ów i z tym, żeby one w województwie podlaskim nie powstały. Problem polega tylko na tym, że w tej chwili powstał kolejny spór, a to, co hmm, ogłosił Łukasz Prokorym z Krzysztofem Truskolaskim, wcale tematu nie kończy. Zamieszania zatem mamy ciąg dalszy. Radny Kosicki wzywa obecny zarząd do podjęcia uchwały, do zakończenia tego tematu i ostatecznego wyłączenia sprawy C I C-ów z obiegu publicznego. Czy zarząd województwa podlaskiego zdecyduje się? Oto jest pytanie. Ja mam na ten temat własne zdanie, a państwo? Bardzo proszę o subskrybowanie tych materiałów, o lajki, o komentarze, ponieważ one wszystkie podbijają nam zasięg i bardzo Państwa proszę o aktywność, jeżeli chodzi o y, oglądanie naszych materiałów. A jeżeli Państwo chcielibyście wesprzeć niezależne dziennikarstwo, niezależną redakcję, to link do opisu, link w opisie do pat-, platformy Patronite, platformy Buy Coffee. Bardzo prosimy o wsparcie. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.
Partnerem portalu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l. Partnerem portalu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l.
Szanowni Państwo, mamy dzisiaj e, Państwu do przedstawienia szereg informacji, faktów e, odnoszących się do Centrów Integracji Cudzoziemców. Wiemy, że te centra budzą poważne zainteresowanie mieszkańców województwa podlaskiego. I ostatnio w opinii publicznej, ale i też na konferencjach prasowych politycy Platformy Obywatelskiej przedstawiają różnego rodzaju informacje, I naszym zdaniem te informacje są zmanipulowane i albo jest to robione celowo, albo jest e, też pewne przekonanie tych polityków, oby wprowadzać w błąd opinię publiczną. Szanowni Państwo, chcielibyśmy na początku przedstawić chronologię, która będzie w pewien sposób wskazywała na to, kto i jakie działania podjął w kwestii dotyczących centrów integracji cudzoziemców, na czyich aktach prawnych e, opierał się cały konkurs, który w tej materii został zrealizowany e, i kto tak faktycznie zabiegał o te centra. Szanowni Państwo, pierwszą tezę, jaką chcemy postawić e, na konferencji prasowej, to jest fakt, iż cała procedura dotycząca centrów integracji cudzoziemców w województwie podlaskim, realizowana przez Zarząd Województwa Podlaskiego, opiera się o dokumenty, które zostały sporządzone i przygotowane przez obecny Zarząd Województwa Podlaskiego. Szanowni Państwo, jest przedstawiana uchwała Zarządu Województwa Podlaskiego z kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, z której to e, można wywnioskować, że wcześniejszy zarząd, na którego czele miałem zaszczyt stać, razem tutaj z panem marszałkiem Markiem Olbrysiem, podjął, zainicjował te działania. Szanowni Państwo, oczywiście tutaj się fakty kończą. Dlaczego fakty się tutaj kończą? Zwróćcie Państwo uwagę, to jest pierwsza rzecz, czyli pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest to uchwała nowego zarządu województwa podlaskiego upoważniająca dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy do przygotowania projektu na utworzenie Centrum Integracji Cudzoziemców na terenie województwa podlaskiego. Uchwała zarządu, zwróćcie Państwo, co w tej uchwale jest. Upoważnienie dyrektora, wybór partnerów, zawarcie umowy o dofinansowanie, monitorowanie realizacji projektu, rozliczanie finansowe, no i przygotowanie i złożenie wniosku. Otóż uchwała poprzedniego zarządu z kwietnia obowiązywała trochę ponad półtorej miesiąca. Nowy zarząd województwa uchylił tamtą uchwałę i w obowiązującym stanie prawnym wszystkie działania, które były podejmowane przez Zarząd Województwa Podlaskiego dotyczące Centrów Integracji Cudzoziemców, były oparte i zainicjowane na bazie tej uchwały, a nie uchwały wcześniejszego zarządu. I to jest pierwszy fakt i dokument, który by świadczył o tym, kto w tej całej sytuacji mówi prawdę, a kto stara się tymi faktami manipulować. Szanowni Państwo, ósmego lipca mamy ogłoszenie o otwartym naborze partnerów. Przypomnę, że ósmego lipca to już około miesiąc czasu, kiedy funkcjonuje nowy zarząd województwa podlaskiego, Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego i dwójki zdrajców, która za stołki przeszła na tamtą stronę. Ale to wtedy ogłoszono i wybrano partnerów odnośnie realizacji Centrów Integracji Cudzoziemców. Jest to ogłoszenie z ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ze strony Wojewódzkiego Urzędu Pracy, kiedy to Wojewódzki Urząd Pracy wskazuje, że już ma nowych partnerów do realizacji tego projektu. Szanowni Państwo, cóż się dalej dzieje? dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zatwierdzona lista rankingowa dla naboru na Centra Integracji Cudzoziemców i tam, proszę zwrócić uwagę, Centrum Integracji Cudzoziemców w województwie podlaskim, wydatki i liczba punktów i kwota, jaką dofinansowano, czy chciano dofinansować ten projekt. Zaznaczam, że dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to jest obecny zarząd z marszałkiem Prokorymem na czele. Szanowni Państwo, co się dzieje, dalej dzieje? jedenastego marca konferencja prasowa pana marszałka Prokoryma, członka zarządu Bogdana Dyjuka i dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy pana Huberta Ostapowicza, gdzie mówi się o tym, jaki jest cel stworzenia tych centrów i mówi się i przekazuje informację, że te centra będą realizowane. Proszę pro-, zwrócić uwagę, że to jest szereg informacji, to jest strona oczywiście Zwrót Podlasia, gdzie obecny zarząd województwa mówi, co będzie robił w tych centrach, jak one będą, e, przygotowywane, a już wiemy, że wtedy stoją, mówiąc kolokwialnie, pod drzwiami przedstawiciele Konfederacji upominający się o to, żeby z tego projektu zrezygnować. No ale, szanowni państwo, co na to zarząd województwa podlaskiego na czele z panem marszałkiem Prokorymem? dwunastego marca sławna wypowiedź, pierwsza wypowiedź członka zarządu Jacka Piorunka w Radiu Nadzieja, że migranci są potrzebni, bo to lekarze, inżynierowie, trzeba ich przyjmować. I jak najbardziej widać, że z tego materiału prasowego możecie sobie Państwo wyczytać, otworzyć tą, tą wypowiedź pana marszałka, e, Piorunka, gdzie jest jasno wskazane, że jak najbardziej jest za tym, żeby ten projekt realizować. Następna wypowiedź, dwudziestego drugiego lipca, też Radio Nadzieja, I też wywiad z panem Jackiem Piorunkiem, gdzie on potwierdza tą kwestię. Mówi, że się pomylił, ale zaraz do tego dojdziemy, że jak najbardziej te centra integracji cudzoziemców, no już nie wszędzie, ale w Białymstoku jak najbardziej będą, e, mogą powstawać, bo ktoś tam jest zainteresowany, no nie, nie udziela żadnych szczegółów, ale faktycznie robi się burza. Po tej burzy e, pan marszałek Łukasz Prokorym składa oświadczenie, że nie będzie żadnych działań w sprawie kontynuacji C I C-ów. To jest to oświadczenie. Szanowni Państwo, tutaj trochę zmienię się z radnego w prawnika. Otóż organem wykonawczym samorządu województwa podlaskiego jest Zarząd Województwa Podlaskiego, a nie marszałek. Zarząd Województwa Podlaskiego i tego typu sprawy powinny być regulowane w formie uchwały, a nie oświadczenia. Tym bardziej, że mamy tutaj do czynienia z bardzo niejasną sytuacją. Mamy z jednej strony stanowisko członka zarządu Jacka Piorunka, że jednak centra będą, i stanowisko pana marszałka. Czy w tej całej kwestii jest drugie dno? Czy ktoś stara się manipulować opinią publiczną? Czy wprowadzać w błąd? Czy ktoś się pomylił? No po naszych doświadczeniach, choćby jak ze sprzedażą majątku P K S, gdzie pan marszałek odpowiadał, że nie będzie sprzedawał, a chwilę po tym e, pokazały się informacje na stronach P K S-u, że jak najbardziej e, majątek jest wystawiony do sprzedaży, no śmiemy twierdzić tutaj jako e, radni Prawa i Sprawiedliwości, że albo ktoś chce celowo wprowadzić opinię publiczną w błąd, albo po prostu kłamie. No i szanowni Państwo, sesja nadzwyczajna, która została zainicjowana przez radnych Prawa i Sprawiedliwości, żeby wreszcie definitywnie odpowiedzieć na pytanie, co z tymi centrami. No, oczywiście jeszcze raz pan marszałek wychodzi, czyta swoje oświadczenie, powołuje się na uchwałę, która z kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, która nie obowiązuje. Nie ma jej w obiegu prawnym, bo została ona już dawno uchylona. I tutaj też albo wie o tym i to ukrywa przed opinią publiczną, albo po prostu nie wie, co wisi na jego stronach, czy na stronach jego urzędu. No i tam znów powtarza tą kwestię dotyczącą oświadczenia, że tego nie będzie, ale z głosów radnych Platformy Obywatelskiej, jednego z radnych, przejawia się taka informacja, że jednak te centra powinny być. No i znów mamy, na sam koniec sesji jest wypowiedź jednego z radnych. E, chodziło tutaj o pana radnego Kwaterskiego, który jednak stwierdza, że, że taki temat no, jest istotny dla, dla naszego regionu i, i te centra powinny być realizowane. I znów mamy potężny, e, bym powiedział, mętlik informacyjny.
Szanowni Państwo, no, trzydziestego pierwszego lipca sławna konferencja pana marszałka Prokoryma, który pokazuje opinii publicznej nieobowiązującą uchwałę Zarządu Województwa Podlaskiego i informacja, jako to by PiS podjął tyle działań odnośnie tych centrów, że po prostu oni już nic innego nie mogli zrobić, tylko w tej sytuacji jak najbardziej no, zaniechać dalszych działań. No i oczywiście powtarza swoje oświadczenie, mówiące o tym, że nie będzie realizował. Ja tutaj na marginesie tylko zwrócę uwagę, że osobą odpowiedzialną za rezygnację z tego projektu jest cały czas dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Szanowni Państwo, na to całość i na to, co Państwu naprawdę w dużym skrócie przedstawiłem, nakłada się jeszcze jedna rzecz. Proszę zwrócić uwagę. Stanowisko Rady Miejskiej w Suwałkach, stanowisko Rady Miejskiej w Łomży w sprawie planowanych centrów utworzenia w Łomży. Szanowni Państwo, to nie tamten zarząd województwa podlaskiego straszył samorządy, że nie będą otrzymywały środków europejskich w związku z tym, że podjęły takie uchwały, a to są uchwały dotyczące wyrazy sprzeciwu samorządów Suwałk i Łomży odnośnie realizacji centrów integracji cudzoziemców. To marszałek Prokorym wystosował takowe pismo do obu samorządów, mówiące o tym, że te, ze względu na te uchwały mogą być zatrzymane środki z Unii Europejskiej. Jak się później dowiedzieliśmy, pismo te zostało podjęte tylko i wyłącznie z jego inicjatywy. Nie było żadnych monitów, żadnych informacji, żadnych uwag ze strony Komisji Europejskiej. Była to jego osobista inicjatywa. Szanowni Państwo, żeby przeciąć te wszystkie spekulacje i powiedzieć, tak jak mówimy w polityce, sprawdzam, chcemy, czy nie chcemy, w sumie wezwaliśmy Zarząd Województwa Podlaskiego do tego, aby podjął uchwałę dotyczącą zaprzestania działań w sprawie Centrów Integracji Cudzoziemców w województwie podlaskim, aby cofnął upoważnienie dla obecnego dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy, aby zamknął projekt i aby w żadnych dokumentach strategicznych nie podejmował kwestii dotyczących Centrów Integracji Cudzoziemców, ponieważ w obecnej sytuacji, to znaczy z tym, co mamy do czynienia na granicy z Niemcami i już przyjętego paktu migracyjnego, gdzie zabiera się kompetencje dla rządu polskiego odnośnie relokacji cudzoziemców, śmiemy twierdzić, że jest zagrożenie, że ci cudzoziemcy, którzy nielegalnie przekroczyli granicę, czy to w sposób wtórny z granicy niemieckiej zostali wchłonięci do Polski, w tych centrach się znajdą. I to jest, szanowni państwo, fakt. Wzywamy tutaj oczywiście do bezzwłocznej, do bezzwłocznego podjęcia stosownej uchwały. Ta uchwała, szanowni państwo, została złożona dzisiaj z rana, żeby powiedzieć krótko i wyraźnie. Sprawdzam, kto jest za tymi centrami, a kto tylko manipuluje faktami i albo świadomie kłamie, albo wprowadza opinię publiczną, szanowni państwo, w błąd. Mamy nadzieję, że mimo okresu letniego i mimo tych wszystkich P R-owych obowiązków obecnego zarządu, bo na pewno nie merytorycznych, znajdzie on chwilę czasu, żeby stosowną uchwałę podjąć. Pan marszałek Prokorym jest radcą prawnym i powinien wiedzieć, w jakiej formule organ wykonawczy samorządu województwa powinien wyrażać stanowisko w tego typu sprawach. I to już zostawiam opinii publicznej. Czy robi to z niewiedzy? Nie sądzę. Czy specjalnie manipuluje faktami? Szanowni Państwo, liczymy, że taka uchwała zostanie bezzwłocznie podjęta przez Zarząd Województwa Podlaskiego i pismo zostanie, pismo radnych Prawa i Sprawiedliwości, ja tutaj wystąpiłem jako szef klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości, żebyśmy raz na zawsze te rzeczy zamknęli i wyjaśnili. I tak jak mówiliśmy na sejmiku wielokrotnie odnośnie nielegalnej migracji, odnośnie paktu migracyjnego, jest kwestia sprawdzam i zobaczymy, czy zarząd ma czyste intencje, czy coś przed opinią publiczną ukrywa. Szanowni Państwo, to tak w dużym skrócie te najważniejsze fakty, bo tam jest wiele, wiele innych dowodów świadczących o, tych, o tym, jak Wojewódzki Urząd Pracy, nadzorowany przez obecny zarząd, wymieniał się informacjami z tymi partnerami, też z ministerstwem odnośnie tych centrów, tak, żeby udowodnić Państwu, kto zabiegał o to, żeby to zostało zrealizowane. Dlatego stop manipulacjom marszałka Łukasza Prokoryma i zarządu województwa podlaskiego w sprawie C I C. Uchylcie swoją własną uchwałę o przygotowaniu do utworzenia na terenie województwa C I C i zobowiążcie się, że nie macie do, że nie będziecie dążyć do powstania Centrów Integracji Cudzoziemców w województwie podlaskim. Czekamy na reakcję Zarządu Województwa Podlaskiego. Szanowni Państwo, czy macie jakieś pytania?
Mam nadzieję, że nie zabrałem Państwu zbyt dużo czasu. Starałem się to naprawdę w sposób taki dosyć e, dostępny i też skonsolidowany Państwu to przekazać, bo naprawdę tych rzeczy, jeżeli przejrzycie strony internetowe, jeżeli wejdziecie na stronę Wojewódzkiego Urzędu Pracy, jest bardzo dużo. A powoływanie się na uchwałę, która została uchylona i nie ma jej w obowiązującym, w obowiązującym porządku prawnym, jest po prostu niepoważne.
Panie marszałku, pan powiedział, że C I C mogą być wykorzystane dla osób, które nie są, nielega-, są, nie są legalnymi migrantami albo cudzoziemcami. Na przykład, nie, że nie chodzi o Ukraińców, tak jak mówili to radni na sejmiku. Skąd ta wiedza?
Panie redaktorze, z tego co widzimy, co się dzieje na granicy polsko-niemieckiej, są do nas przywożeni migranci, których pobyt jest legalizowany w naszym kraju. A jak analizowaliśmy już jakiś czas temu założenia tego konkursu, to szanowni Państwo, tam jest mowa o tym, że w centrach integracji cudzoziemców mogą znajdować się też osoby, które się ubiegają o legalny pobyt w naszym kraju. Patrząc na to, co robi obecny rząd z panem premierem Donaldem Tuskiem, śmiemy twierdzić, że te osoby, mimo że nielegalnie wtargnęły na teren Unii Europejskiej, będą za pomocą obecnego rządu próbowały zalegalizować swój pobyt i będą mogły w takich centrach się znaleźć. Po drugie, pakt migracyjny, który został przyjęty pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wyłącza bardzo dużo kompetencji dla rządów członko-, państw członkowskich Unii Europejskiej odnośnie relokacji nielegalnych migrantów. I nawet jeżeli by rząd chciał się sprzeciwić, tak jak to P R-owo mówi, a inaczej to wygląda z praktyki, to i tak nic nie będzie miał w tej kwestii do powiedzenia.
Panie marszałku, dzisiejsza konferencja była wywołana, rozumiem, wcześniejszą konferencją zorganizowaną przez marszałka Prokoryma i posła Truskolaskiego. Oni zarzucili, że to PiS był inicjatorem tego, tej całej akcji. Pan twierdzi, że w tej chwili w obiegu prawnym są wyłącznie decyzje podjęte przez obecny zarząd.
Praktycznie cały konkurs został przygotowany na bazie uchwały obecnego zarządu. E, oczywiście pan marszałek Łukasz Prokorym w mojej ocenie manipuluje faktami i albo specjalnie wprowadził opinię publiczną w błąd, albo nie wie o tym, że sam pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podjął stosowną uchwałę upoważniającą dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy do tego, żeby przeprowadził konkurs w sprawie Centrów Integracji Cudzoziemców, żeby go rozliczył, żeby przygotował stosowne dokumenty i wniosek do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Ten też Urząd Wojewódzka, Wojewódzki Urząd Pracy cały czas już za nowego zarządu podejmował szereg działań prawnych, zwrócił się z wnioskiem, uzyskał pozytywny wynik, jeśli chodzi o konkurs. Też korespondował z tymi partnerami, który, którzy zostali wyłonieni. I to są dowody, które świadczą, że za, to za obecnego zarządu, w którym jest Platforma Obywatelska, dwójka zdrajców i oczywiście przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego, wszystkie te działania dotyczące uzyskania, stworzenia centrów integracji cudzoziemców zostały podjęte. Do tego świadczą o tym jeszcze informacje prasowe. Szereg konferencji mówiących o tym, jak to jest potrzebne. Pomimo już zagrożeń, które pojawiały się wtedy faktycznie tu w Polsce, ale nie tylko w Polsce, bo mamy duże doświadczenia z punktu widzenia całej Unii Europejskiej. Trzeba patrzeć w polityce bardzo szeroko, a nie tylko i wyłącznie na wąski skrawek. To wszystko świadczy o tym, że specjalnie jest to spychane na wcześniejszy zarząd, pomimo tego, że i powoływanie się na uchwałę, która nie obowiązuje, której nie ma w obiegu prawnym.
Marszałek Prokorym twierdzi, że w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku dyrektor Hubert Ostapowicz, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy, podjął decyzję i przekazał tą informację dla M S W I A, że odstępuje od konkursu, który został rozstrzygnięty, gdzie były przyznane jakieś środki. Czy pana zdaniem potrzebna jest jeszcze dodatkowa uchwała zarządu, który się jakby wycofuje z tego projektu?
Oczywiście, że tak. Samorząd województwa podlaskiego, Zarząd Województwa Podlaskiego jako organ wykonawczy samorządu działa w określonej formie prawnej. W takich sytuacjach, jeżeli taka uchwała była upoważniająca pana dyrektora do występowania i do podjęcia wszelkich działań, to takowa też powinna być podjęta, która mu cofa te upoważnienia i też zamyka temat wniosku, jeśli chodzi o Centra Integracji Cudzoziemców. W tym natłoku informacji sprzecznych ze sobą, ze strony Platformy Obywatelskiej i radnych dzisiaj rządzących w Sejmiku Województwa Podlaskiego, boję się, że nikt nie chce wydać takiej uchwały, żeby wprost określić, że nie ma woli do ich realizowania. Myślę, że z nasz, tak jak patrzymy na nasze doświadczenia, choćby z P K S Nowa, gdzie w czerwcu e, w odpowiedzi na moją interpelację obecny marszałek mówi, że nie będzie wyprzedawany majątek P K S-u, a parę dni później pojawia się na stronie P K S-ów informacja, że sprzedawane są trzy działki, czyli albo ktoś wprowadza w błąd, albo ewidentnie kłamie, albo nie wie, co się dzieje w spółce. Pan marszałek, no to takie moje doświadczenia pokazują, że faktycznie trudno jest ufać tej władzy. Wielokrotnie o tym mówiłem, że pan marszałek powinien wiedzieć, w jaki sposób organ wykonawczy gminy podejmuje swoje rozstrzygnięcia, w jakikolwiek sposób przedstawia swoje stanowiska. To nie może być nawet i oświadczenie marszałka, ono nie ma mocy prawnej.
Tu powinna być prawem przewidziana forma w postaci uchwały zarządu i wtedy możemy mówić o tym, że ten temat jest zakończony. Bo skąd nie wiemy na przykład, że może dojść do takiej, nie wiemy, że na przykład nie jest szykowane złożenie wniosku aplikacyjnego w jakimś innym programie tego typu, czy wie, w różnego rodzaju innych konkursach, czy to organizowanych przez samą Komisję Europejską, czy to też e, przez organy e, centralne naszego państwa. Ja chcę, żeby raz na zawsze opinia publiczna dostała przekaz, jak ten zarząd podchodzi do centrów integracji cudzoziemców, ale tak, żeby ten przekaz miał moc prawną.
No właśnie, cudzoziemców. Wspomniał pan, że Centrum Integracji Cudzoziemców nie będzie działało tak jak, albo nie będzie działało na rzecz tych osób, o których wspominali radni rządzącej koalicji i radni obecnego zarządu, członkowie obecnego zarządu, którzy mówili, że to dotyczy wyłącznie Białorusinów, Ukraińców, osób, które są legalnie na naszym, na terenie naszego y, kraju. Wspomniał pan, że y, są, że może to dotyczyć osób, które ubiegają się dopiero o legalizację, a więc na przykład takich osób, które zostały w Szczecinie, do, otrzymały dokument Straży Miejskiej, czy Straży Granicznej, przepraszam, że, że starają się o legalizację i one są w trakcie w, procedury legalizacyjnej.
Że starają się o legalizację.
Czy ja to dobrze zrozumiałem?
Tak, w założeniach programu jest mowa wprost, jaka jest grupa docelowa, do której ten program jest skierowany i tam są wykazane odpowiednie osoby, ale też i osoby, które e, ubiegają się o ten legalny pobyt. Jeżeli popatrzymy na to szerzej, czyli przez pryzmat sytuacji, która e, dzieje się dzisiaj na granicy polsko-niemieckiej, gdzie odsyłani nam są potajemnie imigranci, ci nielegalni, którzy e, w, nie wiadomo nawet, czy przeszli i do Polski przez naszą granicę polsko-białoruską, czy też przez jakąś inną. Jeżeli ich pobyt jest legalizowany, no to w tym momencie, patrząc na założenia tego konkursu, jest mocno prawdopodobne, że ta sytuacja może też i ich dotyczyć. I to nie będzie tak, jak myśmy kiedyś mówili i przedstawiali, że, że chodzi o Ukraińców, którzy uciekają przed wojną. Nie, to będą właśnie ci nielegalni migranci. Poza tym wiemy, że pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wszedł w życie pakt migracyjny, gdzie de facto stwierdzono, uszczuplono te uprawnienia rządów krajów Unii Europejskiej odnośnie relokacji tych nielegalnych migrantów. No i nakładając te dwie rzeczy na siebie, trudno nie odnieść wrażenia, że faktycznie ci cudzoziemcy mogą się u nas znaleźć. Co jeszcze? Mamy dowody, że przecież już w niektórych miejscach naszego regionu ci cudzoziemcy się pojawiali.
Czyli mówiąc wprost, radni Suwałk i radni Łomży, yy, którzy podejmowali te uchwały w obawie przed tym, że C I C mogą służyć nie tylko dla osób, które są legalnie na terenie y, województwa, czyli studentów, jakichś osób, które w tej chwili pracują, ale obawiali się tego, że może to dotyczyć osób nielegalnie, mieli rację.
W mojej ocenie tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Partnerem portalu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Partnerem portalu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l. Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.